No i witam Was. Trochę mnie nie było, wiem, że vlogi miały być co tydzień, ale no niestety w niedzielę wypadło mi trochę niespodziewane spotkanie. No i nie zdążyłam w niedzielę zmontować. Miałam w planach zmontować to w poniedziałek po pracy, żeby jeszcze vlog wszedł w miarę blisko weekendu, ale dopadła mi migrena i niestety ten typ migreny, którego nie miałam już ponad trzy lata, czyli typ migreny ocznej, który powodował, że poniekąd oślepłam. W każdym razie no, zostałam wycięta z życia na kilka godzin i wtorek w sumie też mi się ta migrena trochę utrzymywała. No i dzisiaj jest środa, wróciłam z pracy. Dzisiaj właśnie byłam ostatni dzień w pracy. O, jak dobrze. Strasznie się cieszę, że to już koniec. Dostałam w ogóle od chłopaków, z którymi pracowałam, wino na pożegnanie. Także chyba wiem, co będę <laughs> robić dzisiaj wieczorem. Postaram się najbliższe vlogi faktycznie wrzucać w miarę co tydzień. Obudziłam się przed siódmą i w sumie to nie chce mi się spać dalej, więc stwierdziłam, że sobie już wstanę, zacznę ogarniać. A teraz właśnie też, żeby się dobudzić do końca, to sobie chcę umyć twarz. Był plan, żeby jechać dzisiaj na siłownię z rana, ale nie wiem, co z tego wyjdzie, bo muszę jechać z Krzyśkiem, bo on ma karnet i w ramach tego karnetu po prostu mogę tam sobie z nim wejść. Chyba dwa razy w miesiącu jakoś za darmo, coś takiego. No ale na razie on śpi, więc ja sobie tutaj poogarniam rzeczy, więc trzeba się obudzić. Idziemy z Mary na spacer. Oczywiście trzeba się ubrać jak menel. <laughs> Obowiązkowo na spacer z psem. Mary chyba właśnie usłyszała, gdzie idziemy. A jest tak piękna pogoda, w ogóle pokazuje, że dzisiaj ma być ponad dwadzieścia stopni, więc no, wykorzystajmy to.
Wróciliśmy ze spacerku. Krzysiek akurat pojechał do barbera, więc mamy chwilowo wolną chatę, więc planuję to wykorzystać na ćwiczenia. W ogóle jest ledwo po trzynastej, a już zrobiłam no dość sporo rzeczy, więc fajnie, że, że wykorzystuję ten dzień po prostu, bo trochę gdzieś tam się bałam, że z uwagi, że mam teraz trochę więcej właśnie wolnego czasu, to moje myślenie będzie takie, e, mam czas, zrobię to później, po co się teraz przejmować. A odkąd wstałam, to w sumie mam całkiem sporo energii do robienia rzeczy. Więc Mary jest na tarasie. Możliwe, że gdzieś tam w tle słychać jej szczekanie. Wykorzystam to, że jest na tarasie, że nie ma Krzyśka, więc sobie tutaj zaraz rozkładam matę. Ją zapewne zamknę w sypialni, bo pewnie zaraz będzie chciała wyjść z tarasu. No i chcę poćwiczyć. Poćwiczone. Oj, coś czuję, że jutro będę zdychać. Ale trudno. Przypomniałam sobie w ogóle, że mam gdzieś właśnie w szafce, że mam w szafce jakąś taką odżywkę i w sumie jej nie próbowałam jeszcze. Jakaś malina z białą czekoladą, więc akurat po treningu sobie zrobię, bo z uwagi, że dzisiaj jest bardzo ładny dzień i cieplutko, to Krzysiek stwierdził, że zrobimy sobie grilla, bo czemu by nie. Więc obiad mam z głowy, czekam tylko jak zrobię zakupy właśnie i przyjedzie. Więc zanim też on się zrobi, no to myślę, że akurat ta odżywka mi <laughs> pomoże dotrwać do obiadu. No to smacznego. Była spoko. Piłam gorsze odżywki, ale zastanawiam się, czemu wszystkie rzeczy tego typu, czyli właśnie jakieś odżywki proteinowe i tak dalej, czemu one muszą smakować w taki sposób? Jakby nie mogły być dobre. No i się wykąpałam. Czuję to ćwiczenie. Już nawet przy suszeniu włosów bolały mnie ręce, także myślę, że trening był dobry. Mam nadzieję, że jutro dam radę, bo jutro wieczorem idę na malowanie przy winie, bo u mnie w mieście zorganizowali właśnie takie wydarzenie z uwagi na Dzień Kobiet i idę sobie tam z koleżanką i właśnie trochę też nie wiem, co namalować, coś się wymyśli. W każdym razie mam nadzieję tylko, że nie będę wyzdychać za bardzo, bo jednak, no jednak chciałabym miło spędzić ten wieczór. A jeszcze co do szydełka, bo ten koszyk próbowałam robić z tego sznurka ratanowego, ale porzuciłam to jakoś. Nie podoba mi się to i chyba porzucę ten projekt na razie. Muszę pomyśleć, coś zrobić innego, ale coś wymyślę.
Pomagałam dzisiaj mamie właśnie w sadzeniu tam sałaty, cebuli, różnych takich drobniejszych rzeczy. I później jeszcze na zakupy pojechałyśmy i w ogóle i wróciłam w sumie niedawno. No a dzisiaj jadę na to malowanie przy winie i się zastanawiam, co namalować. Nie mam pomysłu. Poprzeglądałam Pinteresta przed chwilą. Też nie chcę iść raczej w nic jakiegoś skomplikowanego i tak dalej, bo podejrzewam, że nie będzie na to czasu. Więc raczej, raczej coś prostego bym e, zrobiła, ale nie mam pomysłu totalnie. Nie wiem, co namalować. Liczę, że, że inspiracja przyjdzie z winem. <laughs> Ewentualnie po prostu miejsce samo w sobie zrobi klimacik. I, i coś mi jednak wpadnie do głowy. Jest godzina dziewiętnasta. Tam się udajemy mniej więcej na godzinę dwudziestą, także mam jeszcze trochę czasu. Muszę się ogarnąć. Muszę się przebrać na pewno. Myślałam, żeby się może nawet trochę pomalować, bo czemu nie? Mary mi tutaj towarzyszy. Jutro będziemy mieć na mieszkaniu dwa pieski, bo Dobisia, piesek mojego przyjaciela, do nas przyjedzie, bo będziemy się nią zajmować przez tam pół dnia. Więc Mary będzie miała zabawę piękną z Dobisią. Idę się zbierać zaraz. Mam zamiar zabrać kamerę i może coś ponagrywać. Mam nadzieję, że się uda. Chciałabym faktycznie znaleźć jakąś inspirację. Jeszcze, jeszcze mam chwilę czasu, więc sobie poprzeglądam zaraz, może coś znajdę. Bo jak na razie w głowie mam po prostu jakiś zwykły krajobraz, czy coś w tym stylu. Czas się zbierać. I jeszcze tak na szybko, jak byłam z mamą właśnie na zakupach, to kupiłyśmy takiego kwiatka, nie pamiętam już jak się nazywa, ale liczę, że jednak u mnie przeżyje. I mały update truskawek. Powoli rosną i są już coraz, coraz większe. Myślę, że jakoś wnet będę je przesadzać, bo ogólnie według instrukcji powinnam je przesadzać, jak się pojawią trzy cztery listki, a już trzy są takie całkiem ładne, bym powiedziała, przynajmniej tak na moje oko. Więc myślę, że jakoś wnet już powoli będę rozsadzać te nasiona. Mam tylko nadzieję, że coś z tego rośnie. Ja się już przebrałam, ale jeszcze się zastanawiam, co na siebie ewentualnie nałożyć, bo no nie wiem, jak tam będzie, czy będzie ciepło, czy będzie zimno. Też nie wiem, jak się pomalować. Po prostu chcę zrobić coś innego niż mam na co dzień, czyli coś, co mam teraz. Przepatrzyłam sobie Pinteresta znowu i dalej nie wiem, co namalować. Liczę, że, że dostanę małą pomoc na miejscu. Ewentualnie może będą na miejscu jakieś rzeczy do malowania, że będziemy malować jakieś obiekty, bo to też by było w sumie spoko dla osób, które nie mają pomysłu właśnie, czyli takich jak ja. Ale z drugiej strony, no chciałabym namalować coś swojego, coś, co no byłoby albo moim pomysłem, albo no, się zastanawiam, co później zrobić z tym obrazem. W sensie, jeśli bym chciała go gdzieś tutaj w mieszkaniu powiesić, o ile będzie wyjdzie mi na tyle, że będę chciała to w ogóle komukolwiek pokazywać, bo ja no, malować nie pamiętam, kiedy ostatni raz sięgałam po farby, więc <laughs> co z tego wszystkiego wyjdzie, to ja nie wiem. Przede wszystkim idę tam z założeniem, że nie zależy mi na tym, żeby to było idealne, bo nie będzie, ale zależy mi na tym, żebym była po prostu zadowolona z tego, co mi wyjdzie. Nie musi to być idealne, ale chcę być po prostu zadowolona. Też nie wiem niestety, jakie tam będą mm, narzędzia, bo wiem tylko, że wszystko jest zapewnione. No ale nie wiem, co się kryje za tym wszystko. No bo na pewno będą pędzle i farby, ale czy będzie coś więcej? Na przykład jakaś tasiemka, żeby sobie odgrodzić na przykład jakieś elementy. Się zastanawiam, czy w ogóle robić coś mocnego, ale wydaje mi się, że jeśli zrobię coś mocnego, jak chodzi o makijaż oczywiście, to będę tam jedyną osobą z mocnym makijażem. Także raczej pójdę po prostu w tapetę trochę większą niż zazwyczaj, bo na co dzień, na co dzień w ogóle nie nakładam podkładu ani takich rzeczy, bo, bo zwyczajnie mi się nie chce. W sensie jestem raczej z tych leniwych. Jedyne, co robię na co dzień, to tylko makijaż oka, bo w sumie bez makijażu żadnego, co w sumie widać na niejednym vlogu, bo na niejednym vlogu się nie malowałam w ogóle, to no jestem dość blada i ktoś mi kiedyś powiedział, że wyglądam, jakbym miała zaraz umrzeć, więc gdzieś tam to oko wolę podkreślić na co dzień, chociaż delikatnie. Dlatego dzisiaj tak od święta stwierdziłam, że zrobię. Trzeba też czasem odświeżyć te moje kosmetyki, skoro już je mam, to czasem warto je jednak poużywać. Ja jakoś za bardzo nie umiem się malować. W sensie robię większość rzeczy na czuja tak naprawdę. Także co z tego wszystkiego wyjdzie, to ja nie mam pojęcia. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, jak bardzo to widać w kamerze, ale coś tam jest. Zawsze mam problem z nakładaniem bronzera, więc totalnie nakładam to na oko i <laughs> mam nadzieję, że nie robię sobie większej krzywdy, bo zawsze się boję, że, że przesadzę i wolę gdzieś tam nałożyć za, za mało raczej niż za dużo. Okej, i na sam koniec usta. Ja nigdy nie wiem, jakie sobie zrobić usta. Zawsze mam z tym bardzo duży problem i z doborem koloru pomadki, wszystkim. Chyba pójdę w ten. Jeszcze je pomalowałam krzywo oczywiście. Najgorzej jest, że to jest bardzo fajna pomadka ogólnie, ale zastygająca. To chyba jestem gotowa. Jeszcze potrzebuję trochę przyprostować grzywkę, no ale poza tym myślę, że jest stabilnie. Zostaje mi czekać na mój transport. No i lecimy malować.
Zrobiłyśmy sobie przerwę i obecnie y, palimy. <laughs> I już się trochę... Trochę jesteśmy pod wpływem wina, które mamy oczywiście nielimitowane. I nie mam pojęcia, co mówić w tym momencie, ale ogólnie jest fajnie. Mam nadzieję tylko, że mój obraz ostatecznie nie wyjdzie z- zepsuty. No i mam nadzieję, że koniec końców będę zadowolona tak, jak planowałam dzisiaj być zadowolona z tego, z czym wyjdę. I mamy w planach się z Klaudią wymieniać tym obrazem, więc jeśli się nic nie zmieni po powrocie, to się pewnie wymienimy i mam nadzieję, że jej obrazu nie zepsuję, bo jest bardzo ładny. Jezu, jest tak fajnie. Mam nadzieję tylko, że się uda po prostu doprowadzić te obrazy do fajnego stanu.
Jest zajebiście, uda się.
Na razie jest, jest dobrze. Jest naprawdę dobrze. Mam nadzieję, że na sam koniec po prostu będzie dobrze. <laughs> Bo teraz jeszcze będziemy się wymieniać, ale muszę nagrać jeszcze, bo nie nagrałam tego, jaki jest obecny stan, ale zaraz to zrobię.
Będzie zajebiście.
Ale w każdym razie na razie jest stabilnie. E, zaraz nagram po prostu, jak wyglądają obrazy w tym momencie przed zmianą kolejną, bo malowałam drzewa. Malo- e, ostatecznie namalowałam trzy drzewa, bo drugie trochę zepsułam, ale trzecim trochę je zakryłam, to zepsute, więc mam nadzieję, że będzie dobrze.
Przepraszam bardzo, jest zaj...
<laughs> Więc mam nadzieję, że, że Klaudia to też jakoś wybroni te drzewa. No ale zobaczymy po prostu, jak to wyjdzie w końcowej wersji, bo jednak ta końcowa wersja jest najważniejsza, bo tą końcową wersję zabieramy do domu. Także jeszcze nie wiem, którą, także zobaczymy, który obraz trafi do nas, ale no super.
Jeszcze nie wiemy, którą.
I padł w ogóle pomysł, żeby zrobić coś takiego w plenerze, więc mam nadzieję, że to się po prostu uda i jakbyśmy, nieważne czy tą samą ekipą, czy nie, ale po prostu zorganizowali coś takiego w plenerze, to byłoby mega fajnie, bo no kurde, no w plenerze, malowanie, jeszcze jakby było wino do tego, no to już w ogóle cudownie. Chcesz coś powiedzieć?
Yes. Hello? <laughs> Nie, ja ogólnie lubię malować, więc mi to wystarczy.
Tak, polecam, polecam Klaudię. Bardzo ładnie maluje. Stoi mi obraz gdzieś akurat na regale, ale mam zamiar go powiesić w najbliższej przyszłości, bo namalowała mi kiedyś króliczka z tęczą, bo wcześniej miałam królika, więc w ogóle chcę go powiesić gdzieś na, na ścianie. Tylko jeszcze nie wiem gdzie, ale pewnie w tym pokoju, gdzie mam kompy. Tylko jak to zaaranżujemy jakoś sensownie. Ja mam płótna i ja mam farby, więc trzeba coś takiego zorganizować u mnie po prostu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo jeśli wyjdzie coś fajnego, to ja będę miała co na ścianach powiesić.
No oczywiście, że to.
Jezu, chciałabym coś takiego zrobić. Także Klaudia, dawaj znać, bo ja na razie mam dużo czasu. Farby mam, pędzle mam, płótna jakieś mam, najwyżej się dokupi.
Możemy zrobić podcast o malowaniu.
Cudownie, cudownie. Nawet nie tyle podcast, co po prostu malować i gadać.
Tak, dokładnie.
Zróbmy tak.
Jezu.
Malowanie przy winie podcast.
Otóż to. Ej, to by było w sumie fajne, bo chyba nie ma czegoś takiego. Możemy zrobić. To jest obecnie to, co Klaudia namalowała. A to są drzewa, które ja namalowałam. I to środkowe jest trochę zepsute, ale trochę przykryłam tym trzecim, także mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie.
Ogólnie to moje drzewa, nie wiem jak wyszły, ale dodałam trochę białego i żółtego i chyba jest okej.
Tak
O, jakie ładne! Jo!
Ona mówię, to, ja mówię, to jest Salvador Dali drugi.
Naprawdę!
Ale jakbyście widziały, zanim ona to rozpaćkała, te oczy były wyraźne.
Abstrakcja piękne!
No mówię, to Salvador Dali po prostu.
W każdym razie planujemy zrobić faktycznie taki podcast i mam nadzieję, że to wyjdzie. Ja będę Klaudię męczyć na ten temat, bo w tym momencie ja jestem bez pracy, więc ja mam czas. No i jestem dzień już po malowaniu przy winie i oczywiście mam kaca. W sumie było bardzo fajnie, wino było przepyszne. Muszę się dowiedzieć, jakie to wino, bo jakieś z bzem, czy wino z bzu, coś takiego, ale było przepyszne. I mam tutaj takie dwa psiaki pod opieką, które już oczywiście od rana wariowały strasznie. Teraz się trochę uspokoiły na szczęście, ale plus jest taki, że przynajmniej Mary będzie wyszalana. Ja się będę próbowała ogarnąć. Proszę ignorować zabawę piesków w tle. Mam tylko nadzieję, że cokolwiek, co wczoraj nagrałam, będzie się nadawało do wstawienia tutaj w ogóle, a jak nie, no to po prostu Wam mówię, że bawiłyśmy się cudownie. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejnego vloga.